Dobra, to jedzie. Ale... O, cholera!
Chryste, panie, Nathan!
Hej, co słychać?
Ach, chyba mam już dość tej aukcji.
O tak, ja też.
Odstrzeliłem go! Załatwiłeś go!
Dobra, chłopaki, zmiana planów. Za dużo ludzi próbuje się stąd wydostać.
Jednego mniej!
Podjazd jest zapchany.
Cholera. Mamy plan B? Nathan, przyprowadzili kolegów! Musimy się stąd wydostać! O, ale strzał!
Sam tędy!
Jestem za tobą!
Sali, zaczyna się tu robić gorąco!
Daj mi jeszcze chwilkę, młody. Zaraz będę.
Mam go!
Zaraz to będziesz mógł przyjechać karawanem.
Kto zamawiał limuzynę?
Nathan, spadamy! Jedź, jedź, jedź!
Trzymajcie się!